Witam wszystkich, dzisiaj zagramy sobie w Half-Life'a dwa, czyli zaczniemy nowy projekt i będziemy sobie wspólnie tę grę przechodzić. Jeszcze mogę wam powiedzieć, dlaczego wybrałem akurat Half-Life'a, ponieważ jest to jedna z moich naprawdę ulubieńszych gier i żałuję, że dopiero zagrałem w nią w dwa tysiące dwunastym roku. Jakieś pół roku temu może skończyłem yy, dwójkę, nie licząc dodatków, więc moim zdaniem ta gra jest świetna. Nie jest e, coś w stylu innych strzelanek, że cały czas jesteśmy osadzeni w jednym miejscu, tylko tutaj po prostu przemieszczamy się. Zresztą sami zobaczycie. Aha, i uprzedzam z góry, że początek może być trochę nudny i w ogóle mało będę się odzywał, ponieważ dużo dialogów jest tutaj na początku, więc dam wam trochę poznać tą fabułę. Więc no dobra, myślę, że dalej nikomu tej gry nie muszę przedstawiać. Jeżeli ktoś grał w Counter-Strike'a, to będzie wiedział w ogóle o, o co chodzi z Half-Life'em i co to jest. Dobra, nową grę dajemy. Aha, mam tutaj <laughs> odblokowany drugi rozdział, bo sprawdzałem, jak się nagrywa. Dobra, dajemy nową grę i czekamy, aż nam się wszystko ładnie tutaj wczyta. Z tego co wiem, jest jakiś mod do właśnie Half-Life'a dwa, który pozwala na granie w trybie kooperacji. Nie sprawdzałem tego, ale może kiedyś sobie sprawdzę, jeżeli będę miał z kim zagrać. Więc dobra. Poczekamy, aż się załaduje. I trochę wam potem poopowiadam o grze, jeśli mi coś przyjdzie w ogóle do głowy, bo nie bardzo pamiętam, w ogóle to nie pamiętam zbytnio zakończenia. Okej, Half-Life dwa. Więc zapraszam wszystkich serdecznie do oglądania Let's Playa.
Rise and shine, Mister Freeman. Rise and shine. Not that I wish to imply you have been sleeping on the job. No one is more deserving of a rest, and all the effort in the world would have gone to waste until... Well, let's just say your hour has come again. The right man in the wrong place can make all the difference in the world. So wake up, Mister Freeman. Wake up and smell the ashes.
No dobra, chyba już mamy kontrolę, jesteśmy w pociągu, znaczy albo w metrze, teraz nie wiem co to dokładnie. Eee, Okej. I pierwsza sprawa, jeżeli ktoś grał w Half-Life'a jeden, bo z tego co się orientuję jest to jakoś połączone fabularnie, więc jeśli ktoś grał w jedynkę, mógłby mi powiedzieć, kim jest ten właśnie gościu na początku, co tutaj do nas mówił. Ja niestety nie miałem zbytnio okazji zagrać, więc
I didn't see you get on.
Wleciałem jak Batman przez okno, wiesz? Ten gościu mi przypomina kogoś z filmu, takiego aktora.
Well, end of the line.
Ale teraz wam nie powiem, kto to jest. No ale mniejsza o to.
Welcome.
Właśnie nam tutaj ładny robocik zrobił fotkę.
Welcome to City seventeen.
I teraz mnie oczy bolą trochę.
You have chosen, or been chosen, to relocate to one of our finest remaining urban centers.
Billboard.
I thought so much of City seventeen that I elected to establish my administration here, in the citadel so thoughtfully provided by our benefactor.
Nie, jak to się nazywa? Nie billboard, tylko takie... E, o, telebim. Tylko... Mm. W ogóle nie bardzo orientuję się właśnie dlatego, że w jedynkę nie grałem.
I have been proud to call City seventeen my home.
E, jak to wszystko się tutaj zaczęło? Zobaczcie, mam tutaj żołnierzy kombinatu, z tego co się orientuję.
So, whether you are here to play or passing through on your way to parts unknown,
Were you the only ones on that train?
No dobra.
welcome to City seventeen.
Welcome.
It's safer here.
Tu jest jakaś niby reklama tego miasta, z tego co się orientuję. Znaczy miasta. Yy, miasta siedemnaście, jak nazwał to ten gościu na tym yy, telebimie.
I was departing, but they never arrived.
Więc nie wiem, mówił coś, że tutaj jest bezpiecznie. Zaraz się o tym przekonacie w ogóle, o co z tym naprawdę chodzi. Ponieważ nie zamierzamy tutaj za długo zostać, więc zaraz będziemy stąd się zbierać. Zobaczcie, zawsze lubiłem wkurzać tych żołnierzy. Raz, odepchnięcie.
Welcome to City seventeen.
Dwa, włącza pałę. Za trzecim razem bym dostał w ryj o tym.
You have chosen, or been chosen, to one of our finest remaining urban centers.
Tego już wam nie będę pokazywał, bo nie chcę tutaj stracić życia za bardzo. To znaczy życia. Myślę, że tutaj w ogóle teraz nie ma tak życia.
I thought so much of City seventeen that I elected to establish my administration here in the citadel so thoughtfully our
Witam. Security. Witam. Dobra. Więc jak widzicie, jak mówiłem, że jest tutaj bardzo dużo dialogów na początku.
This must be a mistake.
W ogóle każdy ktoś do nas napieprza.
I got a standard relocation coupon just like everybody else.
Cześć. Uuu. No właśnie. Ale trzeba się tutaj zapoznać trochę z tą fabułą, z tym początkiem gry. Z góry mogę was uprzedzić, że nie będziemy walczyć tylko z tymi tutaj żołnierzami kombinatu, a zobaczycie, co jeszcze ciekawego się tutaj stanie. Jak ta kamera się tutaj chowa? Bo ona się chyba chowa tutaj do góry, ale... Spoko. O!
About that beer I owed you.
O!
It's me, Gordon, Barney from Black Mesa.
Cześć, Barney!
Hey, sorry for the scare. I had to put on a show for the cameras.
Okej, posłuchamy dialogu.
I've been working undercover with Civil Protection. I can't take too long or they'll get suspicious. I'm way behind on my beating quota.
Yes, Barney, what is it?
Siema!
I'm in the middle of a critical test.
Sorry, Doc, but look who's here.
Great Scott! Gordon Freeman! I expected more warning.
Yeah, you and me both, Doc. He was about to board the express to Nova Prospekt.
Well, Barney, what do you intend?
I'm thinking, I'm thinking.
Alyx is around here somewhere. She would have a better idea how to get him here.
Well, as long as he stays away from checkpoints, we should be okay. Listen, I gotta go, Doc. We're taking enough chances as it is.
Very well. And, uh, Gordon, good to see you.
Okay, Gordon. You're gonna have to make your own way to Doctor Kleiner's lab.
Okej.
Oh, man, that's what I was afraid of.
Ktoś nam się do drzwi dobija.
Get in here, Gordon, before you blow my cover.
On ma na imię Barney i wiecie co? Właśnie mi się teraz skojarzyło. Ze Flintstonów on miał chyba na imię Barney, ten taki mały.
Through that window and keep going till you're in the plaza.
<laughs> W ogóle dziwna sprawa, ale...
I'll meet up with you later.
Okej, dobra, możemy podnosić przedmioty na przycisk E. Świetnie. Więc podstawimy sobie tutaj skrzynkę i spieprzymy stąd. Możemy sobie butelkami porzucać nieźle. Ja. Dobra. Niestety w trakcie gry są takie, można powiedzieć, load screeny. Ale dobra. Zobaczymy, co będzie dalej. Bo szczerze powiem, nie pamiętam dokładnie tej gry. Bo jak już mówiłem, grałem pół roku temu. I może bym pamiętał, gdybym nie grał w dodatki. Ale spoko. Tu mamy zamknięte.
Let me read a letter
Mm-hmm. Jakiś liścik. Mm. Teraz zobaczycie fajną scenę.
Painful to suppress all repressed in society.
<laughs> Zobaczcie.
Sincerely, a concerned citizen. Thank you for reading.
Booyah bitches! <laughs> Wiecie, jak ja zawsze lubiłem go tym rzucać.
Of course, your question touches on one of the basic biological impulses, with all its associated hopes and fears and behavior instincts.
Naprawdę. Okej, no mamy yy, Telebim z tym tutaj gościem. To jest chyba jakiś dyrektor, zarządca, administrator może tego całe, tej całego miasta siedemnaście.
Also suggest some you our benefactors know much better than
Miasta siedemnaście? Chyba tak. W ogóle tak chyba nazywa się rozdział, zaraz zobaczymy. Punkt wejścia, no niestety. Yy, nie wiem.
make this kind of decision for mankind.
Ale wiem tyle, że jesteśmy w mieście siedemnaście. Więc spoko. Zobaczcie, jakie tam roboty śmieszne chodzą. Mogę z tobą pogadać, ziom. W ogóle?
New in town, aren't you?
Everyone.
No niestety nie możemy z nim porozmawiać. Ciekawe, co by nam w ogóle powiedział tutaj.
First,
Okej, hop, na dół i szukamy przejścia. A pójdziemy w tę stronę, bo widzę, że tam są żołnierze kombinatu.
mortality is
Patrzcie go. <laughs>
It always starts. First the building, then the whole block. They have no reason to come to our place. Don't worry, they'll find one.
Spoko. Jaki znajdą. To chyba są bracia, tacy trochę podobni. Twarzy. Zobaczcie, oni tak samo, głowa do przodu. <laughs> Nieźle. A ten wygląda jak w ogóle jak Polak, nie? <laughs> Ręce w kieszeni i spokój. Nie no, żartuję. Sam jestem Polakiem, więc nie będę tutaj mówił takich rzeczy. Dobra. Zobaczcie, jaka lala fajna. Aha! Nie ma ręki. Zaraz chyba wezmę cegłę i w nich rzucę. A w ogóle tutaj mam taki fajny, interaktywny plac zabaw. Możemy się pobawić na koniu. <laughs> Koniu. Jasne. Pokręcić sobie tym tutaj. Jak to się nazywa? Karuzela. Ech, nawet nie wiedziałem, jak to się nazywa. Widzicie, jakie miałem <laughs> ciężkie dzieciństwo. Dobra, zawsze lubiłem na koniec wykończyć tych tutaj. Jep, chciałem, żeby w łeb dostał, no ale nie udało się niestety.
Dobra, znowu mamy wczytywanie. W ogóle to tak dzisiaj to nagrywanie wyszło tak spontanicznie. Mogę wam też o tym powiedzieć, bo w sumie grę zainstalowałem sobie wczoraj. Pomyślałem, a chciałbym, w ogóle tak sobie pomyślałem, że mógłbym zrobić, zagrajmy z jeszcze jakiejś gry, oprócz tego Silent Hilla oczywiście. W ogóle widzicie, tak trochę zmienię temat, widzicie, jak te budynki fajnie wyglądają? Jest bardzo ładnie wykonane, naprawdę kojarzy mi się, nie wiem dlaczego, ale tak z Polską, nie wiem, naprawdę nie wiem. Czuję się, jakbym był w takim wielkim mieście i to w Polsce, na, naprawdę, nie, nie wiem czemu, ale dobra. Ale wracając do tematu, dlaczego w ogóle nagrywam tego gameplaya? No bo chciałem po prostu, dobra, uciekamy tutaj. Chciałem po prostu nagrywać coś poza, poza Silent Hillem. I właśnie najbardziej pomyślałem, że może być to Half-Life, chociaż na początku miałem plany, żeby nagrywać Far Cry'a jedynkę, ale tak jakoś wyszło, że zdecydowałem się na Silent Hilla, ponieważ fabuła jest, o, tutaj do ciebie. Ponieważ fabuła jest może nie bardzo zaskakująca, ale gra bardzo wciąga, naprawdę. Ja potrafiłem przy niej bardzo długo przesiedzieć. Mm. No, no i dlatego właśnie gramy, tak? A o to nagrywanie, jeżeli chodzi dzisiaj, to tak wyszło, po prostu miałem już iść spać, ale mówię, a może coś nagram z tego Half-Life'a.
Keep moving. Head for the
Miałem akurat chęci, to nagrywamy. <laughs> W ogóle śmieszna sprawa, na początku jak zaczynałem nagrywanie, powiedziałem, że nie będziemy tutaj dużo, nie będę dużo mówił, tak? A praktycznie cały czas gadam, więc... Więc spoko, nie? Okej. Okay. Akurat ten kawałek tutaj dobrze pamiętam. I kto tu do mnie strzela? Aha, chyba te wie- wieżyczki, tak? Nie. Yep! Trochę mi tutaj przycina, ale spoko, damy radę. W ogóle pokażę wam to miasto. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. Yy, tam, jak widzicie, takie zasłonięte, to jest właśnie centrum kombinatu, o ile dobrze się yy, orientuję. Ale naprawdę nie chcę was wprowadzać w błąd, więc nie będę tutaj mówił jakichś rzeczy, które mogą być nieprawdą. Yy, I ogólnie jest fajnie, naprawdę. W ogóle bardzo fajnie mi się rozmawia przy tej grze. O Jezus! Następni. No oni niestety muszą nas tutaj zapałować.
Over here!
Tutaj!
Ha! No, you don't!
Słyszę jakąś pannę.
Doctor Freeman, I presume.
Witam.
We'd better hurry.
Okej, pośpieszymy się.
The Combine can be slow to wake, but once they're up, you don't want to get in their way.
Zobaczcie, jak taka dziewczyna rozprawiała się ze wszystkimi tutaj tymi
Doctor Kleiner said you'd be coming this way.
żołnierzami kombinatu. Naprawdę wielki szacun.
I don't think it occurred to him that you might not have a map.
Kobiety górą, uhu! <laughs> Dobra, więc idziemy. W ogóle, nie wiem, mogę wam powiedzieć, że bardzo podobają mi się gry, w których yy, występują kobiety.
I'm Alyx Vance.
Nie wiem czemu.
My father worked with you back at Black Mesa.
Po prostu podoba mi się wtedy bardziej fabuła.
I'm sure you don't remember me, though.
Okej.
Man of few words, aren't you?
No właśnie, tutaj powiedziała, że małomówny z ciebie gość. Więc jeszcze mogę powiedzieć, że przez całą grę praktycznie nasz bohater,
Remember him from Black Mesa? Your old administrator.
twój były administrator,
Don't get my dad started on Doctor Breen.
nasz bohater nie, obejrzy, nie odezwie się w ogóle.
Through here.
Jak widać, twórcy nie dali mu możliwości mówienia. Więc mogłoby się spodziewać, że będzie nudno, ale jednak naprawdę gra jest bardzo fajna. I w ogóle mamy bardzo dużą interaktywność z otoczeniem, jak mogliście zauważyć. Teraz to w sumie jest już standard, jeżeli chodzi o gry komputerowe, ale naprawdę w dwa tysiące czwartym roku, o ile dobrze pamiętam, tak, to chyba był dwa tysiące czwarty rok, jak ta gra wyszła, to naprawdę było coś. A jak już tego powiadam, pamiętny dzień, czyli Chapter dwa.
Funny, you showing up on this day in particular.
Jeżeli chodzi o grafikę, mogę jeszcze powiedzieć, to naprawdę może nie jest jakoś super, ale na dwa tysiące czwarty rok naprawdę była fajna i nawet grając teraz mi ona nie przeszkadza.
We've been helping people escape the city on foot. It's a dangerous route to my father's lab, through the old canals. Today, we're finally on the verge of having a better way.
Mhm. Okej. Alex? Alex chyba.
Here, let me buy you a drink.
<laughs> Dawaj. Chętnie się napiję. Trochę od tego uciekania mi zaschło w gardle.
Oh, and by the way, nice to finally meet you.
O, no niestety. Dobra, zaraz za nią pójdziemy. I mam jeszcze jedno pytanie do was. Jeżeli ktoś wie, co oznaczają w Half-Life'ie te lambdy, to bym chciał po prostu, żeby ktoś mi napisał w komentarzu, bo zawsze się zastanawiałem, dlaczego lambda? Dlaczego nie na przykład, nie wiem, maska żołnierza kombinatu?
Well, come on. Doctor Kleiner's waiting.
No ale cóż, niech będzie lambda, nie? Ale jak ktoś wie, niech, to, niech powie, o co chodzi. Oj, nie możemy wejść. Możemy. Okej, mamy tutaj naszego doktorka. Jak on ma na imię w ogóle teraz?
Blast that little... Where did she get to?
Lamar, wyn, wyjdź stamtąd.
Lamar! Come out of there!
<laughs> Chyba nie posprzątałeś w pokoju,
Uh-oh, everything all right, Doctor Kleiner?
Oh, hello, Alyx.
ziom. Łóżka nie pościeliłeś.
Well, uh, almost all right.
Haha. Taki suchar z mojej strony.
Lamar's gotten out of her crate again. If I didn't know better, I'd suspect Of trapping and... My goodness. Gordon Freeman. It really is you, isn't it?
I found him wandering around outside. Bit of a troublemaker, isn't he?
We owe a great deal to Doctor Freeman, even if trouble does tend to follow in his wake. I must say, Gordon, you come at a very opportune time. Alyx has just installed the final piece for our resurrected teleport.
<laughs> I can't take any credit for the breakthrough, Doctor.
Nonsense. Your talents surpass your loveliness.
<laughs> Let's just see if this thing works, okay?
Well, is he here? There you are. Man, Gordon, you stirred up the hive.
Cześć, Barney. Mm.
We can't keep him here long, Doc. It'll jeopardize everything we've worked for.
Don't worry, he's coming with me.
Tutaj byliśmy chyba przy tej klatce.
That's right, Barney. This is a red letter day. We'll inaugurate the new teleport with a double transmission.
Pozwólcie, że się... O Jezus.
You mean it's working?
Pozwólcie, że się napiję.
For real this time? Because I still have nightmares about that cat.
No, no, there's nothing to be nervous about.
What cat?
We've made major strides since then. Major strides.
What cat?
Doc, since he's not taking the streets, you might as well get him out of his civvies.
What? Oh dear, you're right. I almost forgot. Barney, I'll give you the honor.
I've got to get back on my shift, but okay.
Jest naprawdę strasznie gorąco. Chociaż jest już to za dwadzieścia czwarta w nocy. Ale jest naprawdę strasznie ciepło. I musiałem się trochę napić.
Here we go.
<clears throat> O!
Ah! Damn it, get it off me!
Piesio tego doktorka.
Lamar, there you are. I thought you got rid of that cat.
Lamar, tu jesteś. <laughs> Jaki rozpiździej mu robi.
Certainly not. Never fear, Gordon. She's de-beaked and completely harmless.
Okej. O.
The worst she might do is attempt to topple with your head.
Nasze piękne wdzianko. I tu też jest właśnie logo Lambdy.
Fruitlessly.
Get that thing away from me!
Domyślam się, że to jest logo w ogóle tych tutaj yy, dobrych, dobrej strony ludzkości.
Here, my pet. Hop up. There. No, no.
Więc bierzemy. O, świetnie.
Those are quite fragile.
Podoba mi się ta melodia.
Oh, fie. It'll be another week before I can coax her out of there.
Dobra, mamy tutaj yy, maszynę, która nam doładuje energię kombinezonu.
Yeah, longer if we're lucky.
Well, Gordon, I see your H E V suit still fits you like a glove. At least, the glove parts do.
Dzięki.
I've made a few modifications, but I'll just acquaint you with the essentials.
<laughs>
Now, let's see. The Mark five Hazardous Environment Suit has been redesigned for comfort and utility.
Won. Jakieś komary.
Oh dear.
Doc, we don't have time for this.
Meanwhile, let's get this show on the road.
Zobaczcie sobie tutaj jeszcze tą zabawkę. Możemy sobie teleportować kwiatka. <laughs> Teraz gościu dostanie z kaktusa. Gdzie on się podział? O, tu jest. Witam! Aż się zadymiło. <laughs> Dobra, nie będziemy jaj robić. Co tutaj są za kartki? Tu są jakieś plany. Chyba tego teleportu tutaj, bo to jest teleport. W ogóle wam tutaj zaspoilerowałem trochę. Tak mi się zdaje, że teleport. Chyba.
Gordon, why don't you position yourself near the panel over there and wait for my word?
Mm, tego? Tego panelu?
Isaac, are you there?
Yes, yes, Eli.
O, jest ojciec Alex.
Bit of a hold-up on this end. You'll never guess who found his way into our lab this morning.
Alice? W ogóle, sorry, jeżeli teraz coś źle powiedziałem.
That's not who I think it is, is it?
Indeed it is, and it's our intention to send him packing straight away in the company of your lovely daughter.
Are you ready for us, Dad?
We're all set on this end.
Then let's do it.
Kurde, teraz naprawdę nie wiem, czy Alice, czy Alex?
Let's see, the massless field flux should self-limit, and I've clamped the manifold parameters to C Y base and R T orbifold, Hilbert inclusive.
Okej.
Conditions could hardly be more ideal.
That's what you said last time.
Hey, uh, yeah, about that cat.
Initializing in three, two, one.
Hm.
No.
Okej, tutaj musimy ten kabel z powrotem włożyć.
Excellent.
Yy.
You gonna let Gordon throw the switch?
Yy, gdzie w ogóle on save'a? Na F sześć? Tak.
Go right ahead.
Okej.
Throw your switch, Gordon.
Użyj przełącznika, Gordon. Sorry.
Very good.
Dziękuję.
Final sequence. Commencing now.
Jest!
Can't look.
Uh...
Trzy.
Okay. <laughs>
Czemu nie odliczałeś? Chciałem coś powiedzieć. I poleciała. Normalnie jak internet, nie? Dobra, ona się przeteleportowała chyba tutaj teraz, o ile dobrze mi się wydaje.
Well, did it work?
See for yourself.
Tam zobacz.
Hey, Doc.
<laughs>
Thank goodness. My relief is almost palpable.
A ty jesteś małomówny, Barney.
Fantastic work, Izzy.
Well, I can't take all the credit. Doctor Freeman proved an able assistant.
Let's go ahead and bring Gordon through now.
Right you are. Speak to you again in a few moments.
Good job, Gordon. Throwing that switch and all. I can see your M I T education really pays for itself.
All right, Barney. Your turn.
Ała.
Thanks.
Gordon, as soon as you're in position, we'll send you to Eli.
Okej, wchodzimy do kapsuły teleportacyjnej.
And not a moment too soon.
I z tego, co mi się wydaje, doktorek ma nasz zamiar wysłać w to samo miejsce, gdzie tą dziewczynę.
Excellent. Initializing in three, two, one.
Two, one. Buja!
Barney, if you'd be so kind. Good luck out there, Gordon.
Oh, sorry. <laughs>
Yes, indeed. We're ready to project you, Gordon. Bon voyage, and best of luck in your future endeavors.
Bon voyage.
Final sequence.
Nigdy nie wiedziałem, co znaczy to słowo.
Well, what is it? It's at the freaking headhunter!
<laughs> What the hell?
Lamar? Penny? No!
Oj, niestety. Zobaczcie, gdzie jesteśmy. <laughs> Świetnie.
Is Lamar with him? What about that thing?
Znowu jesteśmy u Barneya.
He's coming through, Dad.
A teraz u Alex.
I'm not sure.
Chyba.
It seems to be some kind of
Albo Alice, naprawdę nie wiem.
We'll get you out of there.
I u dziadka.
What's the meaning of this?
<laughs> Siema! To jest chyba ten dyrektor, zarządca, o ile mi się dobrze wydaje, tego kombinatu.
Get in here. Hey, hey, I'm getting him out of there.
Ale naprawdę nie chcę wam tutaj nic powiedzieć, co by było nieprawdą, więc...
It will peel you apart!
Just lost Gordon. What's going on?
Come on.
I've no idea. I'm encountering unexpected interference.
Don't worry, Gordon. We'll...
Here he is. Oh, we're losing him again.
The man.
<sighs>
I'm all but certain it was Gordon Freeman.
W ogóle to... Oj, gdzie teraz jestem? Hej, o Jezus, jakiś robal na mnie płynął.
He didn't come through.
Then where is he?
Behind you.
Ej, gościu!
Shut it down.
<laughs> Jakieś dziwko.
Shut it down.
You must get out of here!
Kurde, jeszcze te latające...
Find you.
Apar... Ja na... E, ja na nie. To są według mnie takie ap... apające, latające aparaty. Będę je tak sobie nazywał. Dobra, więc spadamy. Możemy zamknąć drzwi? No niestety nie mogę. Ale one mi chyba tutaj nie wlecą. Przydałaby się jakaś broń, którą praktycznie za chwilę dostaniemy. Naszą pierwszą broń, jak się możecie spodziewać, będzie to łom. Tak jest. Czyli moim zdaniem yy, rozpoznawalny przedmiot, jeżeli chodzi o Half-Life'a. Tutaj ktoś wyżej. Barney, tak? Cześć.
Hey, Gordon!
Siema!
The Citadel's on full alert. I've never seen it lit up like that. Get out of City seventeen as fast as you can, Gordon.
Zbliżenie.
Take the old canals, right? They'll get you to Eli's lab. It's, it's a dangerous route, but there's a whole network of refugees, and they'll help you if they can. I'd come with you, but I gotta look after Doctor Kleiner. Oh, and before I forget, I think you dropped this back in Black Mesa.
Kurde.
Good luck out there, buddy.
O.
You're gonna need it.
Niezły dźwięk, nie? Kurde, naprawdę teraz strasznie żałuję, że nie grałem w jedynkę Half-Life'a, ponieważ wiedziałbym, o co tutaj chodzi. No ale cóż, może sobie jeszcze jakiegoś let's playa na ten temat obejrzę. Naprawdę podoba mi się to tutaj. Yy, chwila, ja sobie zobaczę, gdzie musimy iść. Mm, czy ja dobrze rozumiem? Słychać, słyszycie, jaka muzyka fajna tutaj leci, nie? W tle. I właśnie teraz zrobimy stop. O, najpierw zabijemy tego... O, ła, zabijemy tego robota. Aj, nie mogę w niego trafić nawet. Zrobimy pauzę, ponieważ chciałbym wam po, na, w następnym odcinku pokazać więcej. Więc myślę, że wam się podoba. Spodoba wam się seria z Half-Life'a dwa, więc trzymajcie się. Cześć.